Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień.
Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów.
Nie jeden świt powróci z wątpień mgłą.
Brzemieniem spraw i trosk powróci twarzy Mars na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam, choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak, choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele, uczniowie, absolwenci i wszyscy przyjaciele ósmego Liceum Ogólnokształcącego. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragniemy życzyć Wam magicznego czasu, pełnego wiary, nadziei i miłości, spędzonego w ciepłej atmosferze w gronie najbliższych osób. A w nowym roku dużo zdrowia, spełnienia wszystkich marzeń i postanowień oraz wiary w lepsze jutro. Wesołych świąt!
Tegoroczne święta chciałabym życzyć przede wszystkim zdrowia, by te święta każdy spędził w gronie najbliższych. Niech magia bożonarodzeniowa wypełnia ciepłem wszystkie mroźne dni. Serdeczne życzenia radosnych świąt w cieple rodziny, pięknie pachnącej choinki, energii na co dzień oraz uśmiechu i życzliwości na każdy dzień nowego roku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałabym życzyć wszystkim, zarówno moim nauczycielom z ósmego Liceum Ogólna, Ogólnokształcącego w Bydgoszczy, jak i wszystkim gościom, którzy zawsze przybywali na nasze koncerty świąteczne, dużo radości, miłości i spokoju, ponieważ teraz w obecnej sytuacji, jaką mamy, jest bardzo dużo niepokoju w nas, jak i w świecie, to żebyśmy dostrzegali nadzieję, nadzieję, która rodzi się w, w zimnym żłobie, która, y, którą nie, która do nas przychodzi, żeby ten czas był czasem spędzonym w gronie rodziny i żeby ten <laughs> nadchodzący nowy rok był lepszy od poprzedniego. Ja wiem, że te życzenia nabierają zupełnie innego <laughs> znaczenia w obecnej sytuacji, ale naprawdę, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był dobrym rokiem, rokiem spełnienia wszystkich marzeń, wszystkich celów i żebyśmy wreszcie mogli się zobaczyć na koncertach już na żywo.
Jest w moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny, przy wzejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie, ludzie gniazda wspólnego łamią chleb wigilijny, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie. Ten kruchy biały opłatek, pszenna kruszyna chleba, a symbol wielkich rzeczy, symbol pokoju i nieba. Na ziemię w noc wtuloną Bóg schodzi jak przed laty. Braćmi się znowu poczyńmy. Przebaczmy krzywdy, gdy trzeba. Podzielmy się opłatkiem, chlebem pokoju i nieba.
To jest ta jedyna noc, która ma w sobie niezwykłą moc. Niechaj czas spędzony w gronie rodzinnym wypełni nasze serca radością i spokojem. Niech ten niezwykły czas upłynie nam w serdecznej atmosferze. Wesołych świąt!
Sing